Dobry wieczór, moi drodzy. Dzisiaj tak na luzie. Sobotnia pogadanka wieczorna. Wracam oczywiście od mojej, mojej mamy. Przemierzam troszkę tutaj dzielnicę. No i tak, tak rozkminiam. Troszkę żeśmy gadali o wszystkim i o niczym. A oczywiście sobota, no to na pulsie leciał słynny Rocky cztery. <laughs> Takie to, że tak powiem, styczniowe, styczniowe, że tak powiem, hity telewizyjne. Troszkę na temat radia, e, telewizji. Ostatnio troszeczkę, e, nie wiem, czy czasami oglądać, oglądacie, przepraszam, słuchacie Radio Tok F M. Tutaj sceptycy pewnie zaraz zabiorą głos albo coś napiszą. E, powiem szczerze, że w późnych godzinach wieczornych tam są dosyć bardzo fajne audycje, dosyć ciekawe. I to jest takie dosyć, dosyć fajna sprawa. Każdy kanał telewizyjny ma swoje, swoje wiadomości, swoje newsy, wydarzenia, fakty, info i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie, jak do tego podejść? Hmm. Nie wiem, czy zauważyliście, nieraz jest tak, że na każdej stacji są podawane inne, inne wydarzenia, inne sytuacje. Dana stacja telewizyjna zwróci uwagę na to, na jakiś taki temat, na przykład, inna na inny. No pomijam tutaj T V P Info, która gdzieś tam typowo jest propagandowa. I tam zawsze wszystko jest B, oprócz oczywiście sytuacji, jaka tutaj dominuje, czyli, że tak powiem, kto rządzi, że tak powiem, obecnie, czyli Prawo, Prawo i Sprawiedliwość. Moi drodzy, no właśnie, no troszeczkę się słyszy tu i tam. Dzisiaj tak o wszystkim będzie troszeczkę mowa. Ostatnio odpaliłem, odpaliłem mój sprzęt krótkofalarski, gdzieś troszeczkę zakurzony. Musiałem potencjometry doczyścić, rozregulować, bo wszystko jak jest zastare, nieużywane, no to też jest kiepska, kiepska jakość. Dużo jest zakłóceń, dużo jest dziwnych takich radarowych, bo ja trochę je znam i pewne dziwne dźwięki, które nieraz dochodzą jako szum, szum bezużyteczny, no to to nie jest tak naprawdę szum, tylko to są pewne różne sygnały. Kiedyś zrobiłem audycję o, o tak powiem, siedmiu megahercach chyba. Nie, to zrobiliśmy taki e, w klimacie takim wieczornym zrobiłem, że tak powiem, taki screen, przegląd stacji radiowych na falach krótkich. Ten zakres S W jeden, czyli od cztery osiem do, do czternastu megaherców, nie, bo są jeszcze inne, inne zakresy. W tej chwili chcę te, tego tematu, że tak powiem, roz, rozrzedzać. Na, wpiszecie w internecie krótkofalarstwo, nasłuchy.
O, mordę ktoś drze. Ale się nie przejmujemy tym. Idziemy dalej. E, troszeczkę będzie ciemno tutaj. No i moi drodzy, no jest dużo dziwnych sygnałów. E, jakieś interferometry, radary, stacje, e, lokal, lokalizatory. E, dużo jest oczywiście sieci, e, sieci pięć G, sieci pięć G, sorry za te ciemności. <laughs> Sieć pięć G też jakoś interferują. Tak naprawdę teraz to wystarczy, moi drodzy, włączyć. To na dobrą sprawę wystarczy włączyć ładowarkę impulsową do, do gniazdka, no to, to też będzie buczyć, będzie piszczeć, listwy LEDowe. Gdzieś cały czas w tym, że tak powiem, szumie superakcji można było robić różne dziwne rzeczy. Mój kolega był kilkanaście lat temu w wojsku, teraz jest po pięćdziesiątce i on troszeczkę był w takim dziale, że to się nazywa dział łączności. I on mi mówił, że odpalili pewne urządzenie już dawno, w dwa tysiące szesnastym chyba, czy to było takie ten, ale jeszcze wcześniej były próby specjalnej sieci, nie tyle około Moskwy, to na mniejszą skalę, bo około Moskwy to teraz tutaj takie troszeczkę science fiction, troszkę teorie spiskowe, ale to istnieje naprawdę. Jak nie wiecie, piszecie sobie oko Moskwy, co to jest. To faktycznie jest te na pół gwizdka, że tak powiem, działają te, te radary. Generalnie to <laughs> prawdopodobnie część elektrowni w Czarnobylu była właśnie potrzebna, by zasilić na pełną moc te, te super anteny. Ale są też anteny, które pracują, pracują na niskich częstotliwościach. Anteny, przepraszam, sieci anten. To są radary, to są radioteleskopy, można powiedzieć już. System LOFAR, LOFAR, nie wiem, czy słyszeliście, też troszeczkę tak w Wikipedii możecie poczytać, ale nie tylko. Zachęcam troszeczkę rozbudować temat. Są trzy. Łazy, Wągrówka chyba, trzy miejscowości w Polsce są te potężne dziewięćdziesięciosześcioantenowe urządzenia, które są sterowane przez superkomputer chyba Blau L chyba jakoś tak się nazywa. Dzięki temu sześćdziesiąt, sześćdziesiąt szkół dostało internet, że tak powiem, w takich, no, są miejscowości gdzieś troszeczkę takie dołki, gdzie jeszcze gdzieś tam troszeczkę kuleje to, chociaż już nasi, nasi tutaj e, osoby w rządzie powiedzieli, że hmm, nawet Donald Tusk to powiedział jeszcze, że nie będzie miejscowości w Polsce, gdzie, gdzie nie będzie dostępu do internetu, więc jakby tu już jeszcze są takie sporadyczne miejscowości, ale słuchajcie, No jest to tak zagnieżdżone, żeby faktycznie, no, jeszcze pięć G. Byłem teraz u mamy, ona ma router z Orange. Nawet facet montujący powiedział szczerze, proszę panią, trzy metry. trzy metry od tego, gdzieś pod sufitem, najlepiej, żeby to było w przedpokoju i część taka ta, ta multimedialna domowa, te nasze takie spokojne pielesze, gdzie mamy telewizor, internet właśnie, laptop, sprzęt muzyczny, żeby był od tego trzy metry. Wiadomo, no, to tam w pewnych szczytowych mocach jest jak najbardziej jest jak najbardziej wzmocnione działanie. To tak jak telefon komórkowy. Telefon komórkowy może mieć dwa waty mocy, mówimy o starych telefonach, a normalnym to jest pięćdziesiąt miliwatów. Tak teraz przykładowo jestem w osiedlu, gdzie jest duża aglomeracja, duża zabudowa, tych anten jest multum. Nie każdy się na tym zastanawia, nie każdy się rozgląda po antenach, po kablach, no ale no jesteśmy tak naprawdę zasypywani tym wszystkim. To od nas zależy, czy godzimy się, czy chcemy mieć super internet, czy chcemy mieć to pięć G. Z tego co wiem, stare, stare te komórki, co były, co były chyba trzy G czy dwa G, mają podobno do któregoś roku przestać działać. Będą tylko smartfony. Wsparcie oczywiście, wiadomo, no, Symbian czy tam, czy inne oprogramowanie, no ale wszystko, że tak powiem. Oczywiście transmisję danych możemy sobie włączyć czy wyłączyć, no ale, ale smartfon cały czas robi sobie coś w nocy, nie? My włączymy nieraz aktual-, Boże, aktualizację, włączymy transmisję danych, on tam nieraz coś mieli w nocy. Nieraz się zapala, coś się tam włączy, coś sobie przetrawi, nagle pokazuje aktualizację. Słuchajcie, na przykład ikonka pogodowa, nie trzeba transmisji danych włączać, ona cały czas się włącza. W starych telefonach też było, nie? Czyli, czyli pobiera dane też również z stacji, bo pogodynka to też nie idzie z G S M, to jest troszeczkę z innych rodzajów anten. Kto się zna, no to wiadomo, też parę krótkofalarzy, że tak powiem, subskrybuje mój kanał, więc przepraszam za, za pewne rzeczy, że tak powiem, nie mówię w fachowym slangu, ale ja jeszcze jestem, że tak powiem, początkujący, uczę się. Staram się najprościej pewne rzeczy ująć, żeby film nie był długi. No i tak, no i takim właśnie żyjemy w takim wielkim szumie, w takim oceanie różnych częstotliwości. No ale moi drodzy, nie, nie do tego zmierzam, do tego, że każdy nadajnik, na przykład praca przy dwa i pół gigaherca, jeden przecinek trzy, przy antenach kierunkowych, jak zbliżymy rękę do nadajnika, no to czujemy ciepło. Przy odbieraniu nie. Ale każda antena może pracować jako nadajnik, jako odbiornik. Do odbierania wystarczy na C B Radio na przykład linka czy drut i też coś będziemy słyszeć. Chcemy nadawać, już musimy troszeczkę inaczej zmodyfikować antenę. Już na widelcu nam nie poleci, no może poleci gdzieś bardzo blisko, jak ma, ma ktoś ma czułe radio, czułą antenę, ale już musimy troszeczkę pewne obliczenia dokonać.
S W R musi być odpowiedni, aby nie spalić końcówki mocy. Nie spalić końcówki mocy i na przykład po prostu, no żeby to poszło w eter, tak? A nie zostało w, w, w radiatorze i w tra- tranzystorze końcowym, nie? E, czyli co? Znowu fale. Fale, wszędzie fale. No tak. Czyli tak samo radary. Każdy radioteleskop, który zbiera, można odwrócić ten proces. Można coś wysłać. To jest tylko kwestia. Nadajnik A M, odbiornik A M to jest proste schematy. To możecie radiotechnikę sobie powtórzyć z piątej, szóstej klasy szkoły podstawowej. No może siódma, ósma, gimnazjum, druga, trzecia klasa. Jeżeli te jeszcze są takie rzeczy, bo ja na przykład miałem starą taką elektrotechnikę, gdzie pewne rzeczy były e, gdzieś tam uczone, praktyki nawet były, doświadczenia były w szkole. Tak samo, no teraz edukacja troszeczkę, moi drodzy, sorry, troszkę katar mnie wziął, jest taka już, e, no pewnych rzeczy już się nie robi. Każdy ma tak zwane materiały źródłowe, dodatkowe, żeby sobie sam indywidualnie gdzieś skorzystał. No i właśnie, czy te superradary, superanteny mogą być bronią? Zobaczmy HAARP na Alasce, też super sieć anten. Kiedyś tam gdzieś gadałem, gdzieś w pracy czy coś, to jakieś science fiction, jakiś HAARP, głupoty jakieś gadam, to są jakieś te teorie spiskowe tak zwane. Bardzo lubię tego, tego słowa, teorie spiskowe, ten zwrot, bo to mi się kojarzy z jakimś takim, nie wiem, jakiś C I A czy jakimś, e, gdzieś to się narodziło w latach pięćdziesiątych w ogóle, nie? To pojęcie w ogóle. <laughs> Teoria spiskowa, nie? To wymyślili e, agenci. Słowo teoria, zwrot teoria spiskowa. Także, także ja tego nie używam, też nie używajcie, bo to też troszeczkę samo to hasło, jak gdzieś używamy, to już pewne urządzenia mogą się wyczulić. Są tak zwane skrypty, gdzie na przykład może się odpalić smartfon na śledzenie. Także też uważajmy, co piszemy, co gadamy. WhatsApp na prywatne es em esy. Ja wiem, z tym WhatsAppem też słyszałem, że są różne jakieś jaja. Z Huawei telefony też podobno miały jakąś aferę podsłuchową, rzekomo gdzieś tam coś się działo. Samsungi serii Smart też podobno miały kamerki przednie, to ludzie zaklejali plastrami. Do tej pory znam parę osób, co mają na kamerze przedniej w laptopie czarną taśmę elektryczną zaklejoną gdzieś z jakiejś przyczyny. No słuchajcie, teorie spiskowe, no, trzeba się trochę chronić. Też uważajmy, co mówimy, z kim mówimy, co gadamy w sieci, co piszemy. No cały czas, jak to się mówi, wielki brat, wielkie oko patrzy, nie? A co to oznacza? No to już sobie sami dopowiedzcie. Moi kochani, no może tak być. Zobaczcie, co się dzieje teraz z pogodą. Ja mam w tej chwili, miałem audycję zrobić w domu, ale jestem w tej chwili poza domem. Moi drodzy, no ja wam pokażę zdjęcia jutro, posty zrobię. Kiwi zaczęło mi Od dziesięciu dni mi kwitnie kiwi, znaczy kwitnie, przepraszam, puszcza pąki, już mam małe gałązki. E, prognoza pogody daleko siężna, jak sobie wpiszecie w internecie na pogodzie, zależy jaki macie taki panel pogodowy, bo są różne te. Najlepsze są te czeskie radary pogodowe, bardzo fajnie pokazują płynnie tutaj tą, tą godzinną prognozę, na przykład możemy sobie zobaczyć praktycznie i sprawdzalność jest do osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, to jest bardzo, bardzo duża. Zobaczcie, co się dzieje z klimatem. Ja to nie mówię bluszcz czy te inne rzeczy, bo to zawsze, trawa zawsze będzie rosła, ale no w tej chwili zobaczcie, ja jestem w rozpiętym płaszczu, jest taki wiatr, przyjemny był kwiecień, w tej chwili jest osiem stopni, a jest grubo, no jest grubo, moi kochani, za piętnaście północ. E, no, moi drodzy, trochę wyruszam, bo za chwilę mi zamkną sklep. Moi drodzy, bardzo się zmienia wszystko. I teraz pytanie, czy to jest naturalne zachwianie klimatu, czy może to jest ingerencja? Eksperymenty pogodowe to już, słuchajcie, były za czasów Himmlera. Już tam Adolf Hitler szukał takich ludzi. Oni poszukiwali totemów różnych dziwnych symboli, urządzeń. Oni wierzyli w różne dziwne rzeczy. Kręgi ezoterystów, kręgi czarodziei, mistyków, cały ten mistycyzm, tak samo kompleks obiektów e, miejsc Riese, e, Dolnośląskie, nie wiem, Zamek Czocha. Jak to się tym interesuje, to zachęcam, jest taki kanał, tutaj nie będę teraz mówił, pana Dariusza, którego też serdecznie pozdrawiam, jeśli mnie ogląda, słucha, czy tam gdzieś czasem zerknie na mój kanał. Bardzo fajna wiedza. Ktoś lubi w ogóle takie tereny, właśnie gdzieś tamte, tamte rejony, przepraszam. To jest fajna sprawa, właśnie jaskinie, bunkry, to są dużo jest śladów. Pewne rzeczy były powiedziane, że za siedemdziesiąt lat, po wojnie światowej, siedemdziesiąt lat, zaczną się pewne zmiany. Pewne demony, pewne duchy wyjdą, jak to się mówi, i pokażą swoje oblicze. Odnowienie rasy panów, te inne sprawy. No, ja się troszkę zacząłem tym fascynować. No. To nie jest temat, że można objąć to rozumem na trzech, czterech audycjach, bo to są miliony filmów, miliony godzin różnych wykładów, spotkań, wycieczek, bo to też trzeba przeżyć, to też papier pisany, wiadomo, jest fajny, ale trzeba też pewne rzeczy posprawdzać, pozwiedzać. E, gdzieś prawdopodobnie jestem przekonany, że e, no, efekt cieplarniany. Kiedyś zrobiłem też taką krótką audycję, e, jak o co chodzi z tym dwutlenkiem węgla.
Sami zaczęliśmy eksploatować. Zaczęliśmy to wszystko sami robić. Ten klimat to wszystko jest też po części nasza wina. To, co się dzieje. Ma być niby za dwa tygodnie jakieś oziębienie, jakieś przymrozki małe w nocy. Ale w dzień patrzyłem, do dziewiątego marca będzie dwa, trzy, cztery stopnie ciepła. Przy pięciu stopniach Celsjusza to już każdy amator ogrodnik wie, że ogórki kiełkują. Jak to się mówi, tańczą ogórki do góry. Zaczyna się już wegetacja. I teraz pytanie, co dalej? To się wszystko zazębia teraz z kolejnymi sprawami. Katary, grypy, przeziębienia, jakieś R S V. Zobaczcie, teraz już, już temat COVID też, ale już gdzieś jest na margines. Sprawy z kowidem może nie powiodły się tak, miał się powieść. Wojna na Ukrainie, to za chwilę do tego dojdę. Też jakby nie ten, no to teraz troszeczkę, to co? Są wariaty, słyszałem, że planują założyć nam od marca czy kwietnia, nawet wcześniej, słuchajcie, kagańce znowu. Zaraz gdzieś tam posprawdzają, jacyś mądrzy statyści siądą i stwierdzą, że wzrasta zachorowalność, hospitalizacja na grypę. No i co? Czyli co, będziemy tak, że tak powiem, ktoś powiedział, krok w przód, dwa kroki w tył i będziemy gonić swój własny ogon. E, moi drodzy, ja uważam, że to faktycznie nie jest tak e, do końca. Badajmy, sprawdzajmy. I tak na początku mówiłem, każda audycja, każdy program telewizyjny ma swoje wiadomości, swoje newsy. To by trzeba wszystko naraz oglądać. A po co to jest wszystko coraz bardziej, zobaczcie, coraz więcej złych rzeczy. Po to, żebyśmy pamiętali, że należy się bać. Żebyśmy nie siedli na laurach, nie mówili, że jest fajnie. My mamy troszeczkę iść spać. Mamy iść pod takim znakiem strachu. Że nie jest fajnie, że może być różnie, że jest wojna. Zobaczcie, jaki się dzieje terror na, na Ukrainie. Dzisiaj w wiadomościach mówili, że odnaleziono jakiegoś tam rannego żołnierza, który miał na żywca wyprute serce. Jeżeli wierzy, to faktycznie to, co Rosjanie wyrabiają, no to, to będzie wielka, na wielką skalę. To jest wojna jakby nie tyle światowa, co wielki świat to takie media dostaje i co? Wielka nienawiść do nacji rosyjskiej, do wszystkich federacji. Cała Rosja jest zła. Kobiety, dzieci, celebryci, sportowcy, piłkarze, modelki. Jak to teraz ugryźć? No, kiedyś też przez wiele lat mówi, że a Niemcy, faszyści to najgorszy naród. No zobaczcie, co tam się wyrabia. Wyrywanie paznokci, tortury, gwałcenie kobiet. No po prostu straszne rzeczy. Jak to tak się słucha. Może byśmy na żywo włączyli takie ukraińskie stacje. To jeszcze więcej tego jest. No i teraz jak to, jak to, jak to ogarnąć naszymi małymi rozumkami, nie?
Także moi drodzy, tak dzisiaj troszeczkę mnie wzięło na takie chwile rozmyślań, bo no nie jest za fajnie. Nie, nie dzieje się za fajnie. E, zobaczcie, wszystko drożeje. Drożyzna, to cała inflacja. Ja widzę w sklepach, co się dzieje. Ludzie coraz więcej piją alkoholu. Dlaczego? No, to już od dawna było powiedziane. No, alkoholowy najlepiej właśnie na takie rzeczy. Zapić czas smutki. Nie myśleć, więcej pić. Naród pijany jest bardziej podatny na różne manipulacje, na różne rozkazy, na... jest bardziej sterowny, tak? Jeżeli będzie rozpity. Dać pić, niech piją wszyscy. Czy coś kiedyś był taki okres, była prohibicja. Słynne czasy a la Capone. Także będę kończył pomału. Zmierzam do sklepu. E, moi drodzy, no faktycznie, no za niedługo będzie trzeba zacząć sezon, sezon ogórkowo-pomidorowy zacząć, gdyż są, no, <laughs> można już sadzić pewne rzeczy. Ja pamiętam, że dwa lata temu też było tak, że średnia temperatura w okresie zimowym była dziewięć stopni. Czyli gdzieś z roku na rok, no, straciliśmy przedwiośnie. Właściwie to nie mamy tej dwie pory roku. Tak. Okres wilgotny i okres ciepły. Wilgotny, zimny i suchy, ciepły, nie? Coś takiego. Takie mamy dwie pory roku teraz. Dobra, koniec pitolenia. E, sobota. Późno. Pozdrawiam Was wszystkich. E, dzięki, że, że jesteście. I do zobaczyska w następnym filmie. No takie podsumowanie. E, dzisiaj o wszystkim powiedziałem po troszku. No i niech tak zostanie, nie będę nic. Każdy niech sam wyciągnie wnioski. Na co zwrócić uwagę. Kończę, bo tu szarżuję jacyś wariaty, słuchajcie, drogowe. Także, no. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Hej, cześć.